Ach, idę sobie napijać kawę. Ach. Dobra. Jutro jest o wiele lepiej. Dobra, idę sobie. Dobra. Co ja mam tu robić? Poglądam sobie film. Jeszcze sobie. No. I co ja mam tu robić dzisiaj? Nie wiem. Idę coś. Ach. Zaraz będę na idę, muszę sobie gotować pokoje. Dobra, mamo. Dobra. To są też muszę sobie gotować. Dobra. Marian. Marian, wstawaj, bo Bożena już idzie. No, nie mogę pospać. Dryn, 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 dryn. O, już Bożena idzie. No hej, kochana. No hej. No jak tam? Dobrze, dobrze. I jak u ciebie? Dobrze. No fajnie jest. U mnie też. Patrz, zrobiłam ci ciasto. Chodź, chodź, dobra. Ach, mi od tej kawy mi to teraz ból głowy mi to boli. Nie wiem. O tej drogi. No ha, no Bożena, nie wywal. No nie wywalaj sobie, Bożena. Ach. Ja muszę cały czas sobie wywalać. Ach. No to musi się nie wywalać sobie, Bożena. No. No. No Bożena! No sorry, sorry. Czekaj, Fa, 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 fa. O, to jest moje nowe jedzonko. Co? Kaczka? Fa, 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 fa. Hej, fa, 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 fa. No, no, aż pięknie. Fe, fe, fan. No, no, bo no fa, fa, uspokój się. Chodź sobie do pokoiku. Fa, fa, fa. Pyszne. Tylko jest poskakała do Biedronki. Oj, już wróciłam. O, no szybko już wróciłam. No, no tak. Ach. O, to ciasto jest dobre. No, no. No, dobra jest. No. Dobra. Dobra. Koniec następna część będzie jutro.